Zapraszam Was, moi mili widzowie, do kolejnej prezentacji. Chcemy dzisiaj przedstawić arbos i maszyny, które towarzyszą w pracach sadowniczych, czyli opryskiwacze. Najbardziej ważna maszyna, jeżeli chodzi o utrzymanie sadu w dobrym zdrowiu, w dobrej kondycji. Jest to bardzo istotne, by korzystać z tych rozwiązań technologicznych, które pozwolą Państwu prowadzić ten sad możliwie jak najlepiej. Jako pierwszy przedstawiam ciągnik arbos 3055, czyli to, co wcześniej żeście mieli okazję słyszeć, ciągnik zastępujący 60, uzupełniony o przedni napęd, kabina z klimatyzacją i zawieszony opryskiwacz marki Krukowiak. Druga prezentacja będzie dotyczyła ciągnika arbos 3075. To jest oferta wyczekiwana przez Państwa, 75 koni, jeden z bardziej uniwersalnych ciągników i najbardziej potrzebnych do tych wszystkich prac towarzyszących, rozsiew nawozów, opryski, te rzeczy, zabiegi pielęgnacyjne. Ten ciągnik idealnie się w tym sprawdzi. Jeszcze można go uzupełnić o ładowacz czołowy, żeby dodatkowo jak gdyby wykorzystać jego obecność w gospodarstwie, tak żeby te wszystkie prace były jak najbardziej wykonywane w optymalnym czasie i wygodnie. Też ciekawa konstrukcja, skrzynia mechaniczna, rewers mechaniczny, przestronna kabina, wszystko czytelne, proste, nieskomplikowane. Do tego ciągnika zaczepiliśmy opryskiwacz też Krukowiaka do sadu, wersja kolumnowa typu KL, która też jest produkowana przez firmę Krukowiak. Dlaczego Krukowiak? Jest to firma rodzinna, pan Seweryn i pan Radosław Borkowscy od bardzo wielu lat, poprzednio ojciec prowadził i zakładał firmę, oni przejęli tą firmę, wprowadzili cały proces modernizacji procesów technologicznych w produkcji i też starają się ciągle, słuchając waszych pytań i potrzeb, produkują opryskiwacze coraz bardziej doprecyzowane do tych waszych oczekiwań, które państwo jak gdyby posiadają w swoim własnym gospodarstwie. W tym przypadku mówimy o sadzie. Warto zwrócić uwagę, że oba ciągniki już to, co już się stało jak gdyby standardem w obecnym czasie, mają napęd na przednie koła. To jest coś, co wykorzystuje pełną moc ciągnika, pozwala zaoszczędzić wbrew pozorom paliwo, efektywnie wykorzystać moc ciągnika, która jest. Też jest istotne, że wyposażenie ciągników maksymalnie proste, nieskomplikowane, daje gwarancję jak gdyby pełnego jak gdyby zamienności, czy to kierowcy, nie trzeba jakichś specjalnych szkoleń, można to wykorzystać w każdym momencie. Te układy, które one posiadają, czyli mają hydraulikę, mocne podnośniki. W przypadku 3075 już mówimy o podnośniku powyżej 2 tony 800 kg, czyli bardzo ciekawa Bardzo ciekawy parametr dający możliwość skorzystania z jego jak gdyby mocy i udźwignięcia maszyn. Tu w tym przypadku fakt, wykorzystujemy go do maszyny zaczepianej. Chodzi też o to, żeby Państwo mogli sobie ze spokojem, odwiedzając naszą stronę internetową www.korbanek, uzupełnić informacje o pełne dane, czyli ogumienie, pełne parametry pompy hydraulicznej, trzypunktowego układu zawieszenia, tak żebyście mogli jak najbardziej dopasować. Nasi ludzie służą informacją. Oczywiście, jeżeli Państwo będą mieli dodatkowe pytania czy pewne zmiany kompletacji, to jest tylko po to, żeby Państwo mogli dla siebie stworzyć idealny ciągnik, który spełni oczekiwania Państwa w Państwa sadzie, czy w Państwa gospodarstwie, czy w pracach okołogospodarskich, czy w pracach polowych. Często właśnie warto mieć dobry ciągnik w tych bardzo rozległych pracach polowych, które jest. Nie o to chodzi, żeby mieć najcięższy ciągnik, wykonywał kilka zasadniczych kwestii, jeżeli chodzi o uprawę. Te uniwersalne ciągniki, czyli arbos 3055 zastępujący 60 i 3075 będący większą mocą niż 60, dający większe pole manewru, są jednymi z najbardziej popularnych mocy kupowanych w Polsce. Tu naprawdę wyniki osiągane przez różnych producentów ciągników są wręcz imponujące. Stanowi to podstawę sprzedaży rynku ciągników. Chciałbym kilka słów powiedzieć o opryskiwaczach. Zapraszam do obejrzenia opryskiwaczy. Jako pierwszy prezentujemy opryskiwacz zawieszany, 600 litrów pojemności, dosyć ciekawa pojemność, przystawka kolumnowa z wentylatorem o średnicy 600 mm. To, co jest ciekawe i interesujące, wydatek powietrza to jest 24 tysiące metrów sześciennych na minutę. Co to daje? Daje to, ten parametr opisuje najniższy uzyskiwany wynik w zależności od mocy ciągnika. Jeżeli oczywiście ciągnik ma większy zapas mocy, można uzyskać wyższe parametry. Te 24 tysiące jest bardzo istotne, ponieważ ono daje możliwość uzyskania penetracji sadu na szerokość 5 metrów i na wysokość 3 metry. To już jest bardzo ciekawe z racji tego, że wiele sadów już jest prowadzonych w taki sposób, że ten opryskiwacz w mniejszych sadach z pewnością Państwu wystarczy i zapewni Państwu to, co jest istotne. Dobre rozprowadzenie środka przy odpowiednim wydatku pompy, penetrowanie konarów drzew i dotarciem środka do tych elementów jak gdyby rośliny, które są ewentualnie porażone lub mogą być porażone.
Wyjątkowo ciekawa konstrukcja. Powtarzałem już producenta, firma Krukowiak, taka, która powiedzmy jako firma rodzinna, Państwo prowadzą rodzinne gospodarstwo, my też jako rodzinna firma Korbanek, cała rodzina Korbanek jest bardzo mocno zaangażowana w pracę firmy i doszliśmy w naszej ofercie w wielu przypadkach do firm produkujących, będących rodzinami, które od lat kultywują jak gdyby rozwój technologii. To jest jeden z najbardziej popularnych opryskiwaczy w mniejszych sadach. Jesteśmy w sadzie, który ma około 12 lat. Prowadzony w sposób taki umiarkowany, jeżeli chodzi o stosowanie chemii. Szczyci się gospodarz podejściem takim bardziej proekologicznym ze względu na to, że owoce są bardziej dystrybuowane poprzez jak gdyby taką mieszaną sprzedaż, nie wielkotowarową. W związku z powyższym też i odmiany są dopasowane jak gdyby pod konsumentów i prowadzenie tego sadu jest też związane z tym, że założony został 12 lat temu. Tutaj też będzie Państwo mogli zobaczyć śliwkę węgierkę, która jest jak gdyby takim tutaj motorem jak gdyby tego sadu i założeniem. Jest to dosyć specyficzna odmiana, której najważniejszym elementem według gospodarzy był smak i to, co konsumenci lubią najbardziej. Opryski mimo wszystko są wykonywane. Tutaj prezentujemy opryskiwacz już bardziej wydajny, 1500 litrów pojemności. Wentylator jest 800 mm. Wydajność tego wentylatora to jest 36 tysięcy. Kolumnowy, wyższa kolumna jest, to już jest do wyższych sadów, do dokładniejszej penetracji sadów, które są powiedzmy bardziej rozwinięte. Najlepiej się sprawdza w tych sadach, w których już jest powiedzmy powierzchnia odpowiednio większa. Daje też z kolei możliwość uzyskiwania wyższych wydajności pracy wentylatora i wyższych jak gdyby ilości dawek jak gdyby cieczy, ponieważ zbiornik pozwala na mniejszą liczbę załadunków. Trzeba tutaj zwrócić uwagę, że firma Krukowiak ma w swojej ofercie szereg przystawek. Ta przystawka i ta poprzednio przedstawiana są z tak zwanym zasysaniem powietrza od tyłu. Są wersje, gdzie zasysane powietrze jest od przodu. Szereg innych opryskiwaczy specjalistycznych typu oktopus, nie oktopus dla upraw typu porzeczka, typu truskawka też są przystosowane odpowiednie przystawki i warto zapoznać się z tą ofertą. Ona też jest prezentowana na naszej stronie www.korbanek.pl. Warto tam zagłębić się w te rzeczy, tak żeby ta rozmowa z naszym specjalistą, tu mam akurat przyjemność przedstawić kolegę, który zajmuje się u nas opryskiwaczami, pan Michał Łuczak, produkt manager od tego, który stara się jak najbardziej w kontakcie z fabryką i konstruktorami fabryki dopasować naszą ofertę.
To, co chciałbym podkreślić, pokazujemy, że technologia oprysku może być wykonywana również dzięki wykorzystaniu ciągników Arbos. Są w ciągnikach Arbos też modele czysto dedykowane do czystego sadu, gdzie jest szczególny rodzaj technologii, gdzie on musi być węższy. Takie modele też są w naszej ofercie i też je można zapoznać się z ofertą na naszej stronie internetowej. To, co chcielibyśmy dzisiaj przekazać, to jest to, że jesteśmy otwarci na szerszą grupę klientów, nie tylko uprawa pola, ale również sadu, czy warzyw, czy paru innych jak gdyby produktów, które są wytwarzane w rolnictwie. Dedykujemy te maszyny dla Państwa. Proszę o wykonanie tego telefonu, który poniżej się pokaże, po to, żeby porozmawiać ze specjalistami, którzy pokierują Państwa, jak dobrać maszynę, jak dobrać ją do ciągnika, który ciągnik będzie bardziej dla Państwa uniwersalny i lepiej go wykorzystacie. Zapraszamy jeszcze raz do naszego kontaktu z nami. Dziękuję bardzo.